Dobra. Siemanko. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zrobić pułapkę na serwerze hardcore S K K F A używając e, granatów. No to zaczynajmy. Na samym początku trzeba wykopać wielką dziurę, do której nie trzeba, do której nie wylewamy wody, ale to jest wylana, żeby rabka wpadając do tej pułapki nie zginął. Teraz tak, jak robimy to na pustyni, najlepiej wziąć sandstone'a i wyłożyć całą pułapkę sandstone'em. No to rabka i tego wykładajcie też.
Wearing black crown, state of my mind. Everything that I see is my own lie. Don't you see me as I fall from grace? Wearing black crown, you're nobody.
Następnym krokiem będzie zaznaczenie sobie mniej więcej środka tej pułapki, czyli w tym wypadku tu, pułapka. Dru- trzecim krokiem będzie zrobienie pot, które się robi tak, wkładamy trzy T, magma wrzucamy i się robi.
Background, it was put down. Sending a clover to water your mouth. Don't wear a cute frown as you should. You can get over it, over it good. Don't wear a cute frown as you should. You can get over it, over it good.
Dobra. Później wrzucamy fermentowane oko pająka.
I won't let you make me any other way. Hold me down, but don't take my fire. Hold me down, but don't take my fire. Oh my, lucky that I soulless and empty of your desire.
Dobra. Zbieramy to, bierzemy teraz tak, kładziemy tu i kładziemy T N T i robimy takie potki. Oto to są bombony S K K F A, które się robi tak, jak jest pokazane. I teraz tak. Cała pułapka mniej więcej działa nad tym, że chodzi o to, że sandstone się rozwala, prawda? Jeśli rzuci się taką pułapkę, zrobi się dziura, co nie? Czyli teoretycznie, jeśli cię ktoś goni, rzucasz takie coś... Czekajcie, włączę dźwięki. Rzucasz takie coś w pułapkę. W tym momencie robi się dziura i przeciwnik spada na sam dół. Zakoblujmy to i zróbmy teraz to. Są dwa sposoby, które można zrobić to w praktyce. W jednym przetestuję rabka, w drugim tego. Jest środek, który sobie zaznaczacie, prawda? I teraz tak.
You should. You can get over it, over it good.
Yy,
Don't wear a cute frown.
mnie dogonić, macha za mną mieczem i tak dalej, i tak dalej. Ja w tym momencie jestem przy środku pułapki.
W tym momencie spada na sam dół. Jeśli w tym momencie wylaliśmy tam na tym samym dole wodę, ale jeśli woda nie byłaby wylana, wpadłby i gdyby nie miał featherfallingu lub nie zjadłby koksa, nie sperłował lub czegoś takiego, by umarł. To jest pierwszy sposób. Drugi, chodź tukan. On w tym momencie też spada na sam dół. To są takie najprostsze, najlepsze sposoby, jak można to wykonać, prawda? I w tym momencie, jak zaczniecie robić poty, mogą się wam przydać, bo możecie to zrobić byle gdzie. Na koblu, może być to na jakiejś polanie, że uciekacie sobie i rzucacie sobie potę i kogoś to rozwala i rozwala to mm, kobla lub ten materiał, który jest pod tym i ktoś wpada do beczki i umiera. I tyle. No to mam nadzieję, że poradnik się podobał. Zrobię jeszcze więcej poradników z każdą inną potką.
User joined your channel.
Trzymajcie się i cześć!